Witajcie użytkownicy portalu koordynacja500plus.pl. Moi drodzy, dzisiaj zaprezentuję formularz KG45 Kindergeld. Autorskim rozwiązaniem naszego serwisu jest możliwość wygenerowania go poprzez wypełnienie formularza w języku polskim. Oryginał tego druku występuje w sieci tylko w języku niemieckim. Popatrzmy, jakie to jest proste. Dane podstawowe. Te dane musimy wypełnić. Dajmy na to, dzisiaj mamy 26.01.2023. Wypełnimy formularz tak, jak jest w przykładzie na Annę Kowalską. Numer Kindergeld też przykładowy. Numer telefonu, podajemy swój numer telefonu i te dane w formularzu muszą być wypełnione, a później już przechodzimy do konkretnych zmian, które możemy zgłosić. Zmiana adresu zamieszkania, wypełniamy wyłącznie to pole, jeżeli zmieniliśmy adres zamieszkania, nie zmieniliśmy. Dajmy na to, że chcemy zgłosić zmianę numeru konta bankowego, gdyż otworzyliśmy nowe konto, czyli wypełniamy po prostu tą rubrykę, czy nastąpiła zmiana, tak, zaznaczamy okienko, podaj nowy numer, podam numer, już mam tutaj z przykładu, więc wypełniam sobie dosyć szybko, to będzie mBank i od kiedy, dajmy na to, od 1 stycznia 2023. Zróbmy, czy jesteś właścicielem tego rachunku, czyli ja jako wnioskodawca, tak, czy powyższy rachunek nie należy do Ciebie, do innej osoby, nie należy do mnie. Więc tak naprawdę tą sekcję już wypełniliśmy. Możemy też zgłosić zmianę stanu cywilnego, liczbę dzieci w gospodarstwie domowym, podjęcie aktywności zawodowej przez członków gospodarstwa domowego, zgłoszenie dotyczące pełnoletnich dzieci. Widzimy, zawsze tutaj mamy opisówkę, więc no, nie powinno sprawić to żadnego problemu, aby dobrze wypełnić daną kwestię, którą chcemy zgłosić. Mamy też na przykład zgłoszenie przyznania świadczenia na dziecko w Polsce, zgłoszenie innych ważnych zmian, załączniki i oświadczenia i przechodzimy do wygeneruj formularz na oryginalnym druku. Mamy adres właściwej instytucji niemieckiej jako przypomnienie, akceptujemy zgodę, wpisujemy przykładowy adres e-mail. Posłużę się przykładem, <laughs> więc podam taki X-owy. W każdym razie klikamy wyślij i pojawia nam się okienko gotowe, wygenerowany formularz został przesłany na ten przykładowy adres e-mail oraz możemy jakiś czas pobrać go też bezpośrednio tutaj z linku. Klikniemy sobie w ten link I otworzył nam się PDF z wypełnionym oryginalnym formularzem. Dane są podstawione, Kowalska Anna, numer Kindergeld, nasz numer telefonu, odpowiednie pole dotyczące zmiany rachunku bankowego, numeru tego rachunku jest zaznaczone, zaznaczony kwadracik, że należy do nas, od kiedy. Inne pola nie są wypełnione, no bo nie zgłaszaliśmy tych zmian. Oczywiście możemy na jednym druku zaznaczyć więcej zmian. Datę wypełnienia dzisiaj, jest to dzień dzisiejszy i taki formularz po prostu wydrukujemy, podpiszemy i wyślemy do Familienkasse. Także tak to wygląda. Zachęcam do korzystania z generatora tego formularza. Są to tylko dwie strony w PDF-ie, ale naprawdę ten formularz jest dosyć skomplikowany i sprawia Wam trudności, także zachęcam do korzystania z formularza. Do zobaczenia. Pozdrawiam.